Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
Hejka, tu Oliwia. Dzisiaj zapraszam Was na moją poranną rutynę w wakacje. Mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia. Ja wstałam koło dziewiątej, ale sobie jeszcze leżałam w łóżku. Teraz mam zamiar pościelić łóżko, tak jak zawsze. Słuchajcie, ostatnio w ogóle, dokładnie to wczoraj, zrobiłam taką stronę, yy, bo byłam na filmie Jurassic World, co możecie zobaczyć na moim Instagramie, moją opinię, tutaj Wam się wyświetli nazwa. I ogólnie to mega fajnie, mega mi się podobało zrobić takiej strony, taką stronę. No a byłam na paru filmach, a w szafce mam schowane ulotki do różnych prac, więc wydaje mi się, że zrobię sobie taką pracę jeszcze raz. W ogóle to teraz sobie tak pomyślałam na taką serię, że będę zbierała ulotki z tych filmów, w których byłam i będę sobie je rozkładała i losowała palcem, pomieszała z zamkniętymi oczami i losowała palcem, którą ulotkę wylosuję. Właśnie z niej robię taką stronę, jak tutaj jest Jurassic World. Wydaje mi się, że to byłby w sumie spoko pomysł, więc zastanowię się nad tym pomysłem. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jeśli będą odblokowane, bo ja w sumie nie wiem, czy są odblokowane, bo raz są, raz nie są, a ja nie wiem, jak włączyć je tak na zawsze. Więc jak będą odblokowane, to napiszcie, czy chcielibyście taką serię, bo jestem też mega ciekawa.
No ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, zrobię sobie właśnie stronę z Paddington w Peru. Do jakiegoś czasu też sobie włączam jakąś muzykę. Ja wła- zazwyczaj wpisuję Study With Me Music yy, i wtedy mam jakieś godzinne, półgodzinne, dwugodzinne nawet yy, muzyki. Znaczy takie jakby A S M R trochę, no takie jak ktoś pisze, albo pada deszcz, coś takiego. Więc mega Wam polecam. Ja sobie to wpiszę i zaczynam. Zobaczcie, właśnie dokładnie wpisałam Study With Me Music. No i dzisiaj wydaje mi się, że puścimy sobie to. To, myszka mi nie działa. Ja już popisałam w moim dzienniku podróży, ale pamiętniku, więc teraz czas na śniadanie, bo jestem mega głodna. W ogóle ostatnio zaczęłam pić wodę z pomarańczą, a nie z cytryną i naprawdę jest mega dobra. Więc polecam, chociaż z cytryną też mega lubię. Ogólnie to mieliśmy jeszcze iść dzisiaj nad jezioro, ale raczej nie pójdziemy, no bo ma być dwadzieścia dwa stopnie, ale na jezioro dwadzieścia dwa stopnie to trochę słabo i jeszcze ma być dosyć spory wiatr, więc niestety dzisiaj nie pójdziemy nad jezioro, ale pójdziemy w fajne miejsce, jedno z moich ulubionych miejsc i to jest takie aktywność sportowa, więc później Wam trochę będziecie mieli urywki, jak się tam bawimy. Więc ja idę na śniadanie. Na śniadanie mam tosty z salami. I jest to serio dobre. Mam salami ostre. My się widzimy później, a my oglądamy swój serial i jemy śniadanie. Okej, teraz czas się ubrać. I tak się prezentuje mój outfit. Spodnie długie. I potem, co Wam teraz pokażę, będziecie wiedzieli, gdzie idę. Skarpetki. Tak, mam nadzieję, że zgodliście. Idę na trampolinę, mega się cieszę, bo jest to jedno z moich ulubionych miejsc, więc trochę Wam nagram, jak będę na trampolinach się bawić. No i fajnie, więc musiałam się ubrać trochę tak wygodnie, więc ja lecę się spakować. Nie jestem przy swojej toaletce, bo nie ma tam miejsca, żeby postawić statyw, więc teraz przyniosę sobie tylko lusterko I robimy wygodną fryzurę, no bo wiecie, idę na trampoliny. Więc zrobię chyba sobie standardową kitkę, bo nie mam pomysłu na inne jakieś wygodne fryzury, a ja dużo fryzur też nie umiem zrobić, więc wydaje mi się, że kitka to będzie spoko pomysł. I nałożę sobie zwykły błyszczyk od Chupa Chups. Teraz użyję sobie mgiełkę. Nie wiem, czy to się w sumie nazywa mgiełka, ale dobra. Użyję sobie od Chupa Chups. Dzisiaj trochę tak Chupa Chups. E, I jest to zapach wiśnia. Więc prezentuję. I szybki update. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści trzy.
With a view.
Sorki, ale na trampolinach nic nie nagrałam.